We współczesnym świecie pojawiły się takie pojęcia jak wyścig szczurów, czy wręcz pewne uzależnienie, które się nazywa pracoholizmem. Czyli zobaczcie, jest alkoholizm, uzależnienie od alkoholu i pracoholizm, czyli uzależnienie od pracy, że człowiek cały czas musi pracować, że czuje się nieswojo, kiedy nie wykonuje jakiejś pracy, niektórzy, kiedy nie zarabiają pieniędzy. Taki styl życia, nawet jeśli jest obecny w kościołach, czyli kiedy to zarzynamy się dla jakichś bardzo wzniosłych bożych celów, nie jest zgodny z Bożą wolą. Najpierw sam Bóg dał wzór w księdze Genesis, kiedy stworzył świat. Tak, pracował ciężko, owoc wspaniały, do dzisiaj wystarczy, można powiedzieć, popatrzeć na swoją rękę, czy wyjrzeć przez okno, ale 6 dni pracował, a 7 dnia odstawił, czy skończył robotę i co zrobił? Nie wziął się za następną od razu. Sam Bóg odpoczął. Jezus dawał też tego przykład, że co jakiś czas, kiedy już bardzo dużo pracował z ludźmi, oddalał się gdzieś na osobność, by się modlić. Ale chciałem wam pokazać nakaz do jego uczniów, który możemy też do siebie niekiedy zastosować, kiedy jesteśmy przytłoczeni ogromem jakiejś pracy, problemami czy wieloma kontaktami z ludźmi, bo w takiej właśnie sytuacji Jezus powiedział do uczniów, to jest Ewangelia Marka, 6 rozdział, 31 werset. Wy sami idźcie na osobność, na miejsce ustronne i odpocznijcie nieco. I tam jest powód, albowiem tych, co przychodzili i odchodzili, było wielu, tak iż nie mieli nawet czasu żeby się posilić. Widzicie więc, że sam Jezus nakazuje, że nie wolno się zajechać, nawet w szczytnym celu. Trzeba, kiedy jesteś przepracowany, trzeba odpocząć. Trzeba znaleźć odpowiednie miejsce i jeśli chcesz biegu dokonać, musisz dbać także o tak zwaną higienę psychiczną, czyli o odpoczynek, o fizyczną też.